Witam Cię na moim kanale i dziękuję, że tu jesteś. Wchodzimy w Adwent. Rozpoczynamy nowy rok liturgiczny. Z jednej strony czujemy ciężar kończącego się roku kalendarzowego i zmęczenie minionymi miesiącami, a z drugiej liturgia pierwszej niedzieli Adwentu potrząsa nami, mówiąc: czas start. To moment, kiedy wszystko może nabrać nowej jakości. To czas, by zatrzymać się, odetchnąć i spojrzeć na swoje życie z innej perspektywy. Adwent nie jest czasem robienia więcej. To czas spokojnego porządkowania serca, radosnego oczekiwania i otwierania się na obecność Boga. Zachęcam Cię, byś przeżył ten czas prościej, wolniej, bardziej świadomie. Byś pozwolił, by Słowo Boże dotknęło Twojego życia. Niech ten Adwent będzie czasem zatrzymania, modlitwy, refleksji i prostych, dobrych uczynków. W tym roku w czerwcu skończyłem kolejne studia podyplomowe, tym razem sztukę nowoczesną, dialogi pogranicza. I nie dlatego, aby ona mnie interesowała, ale dlatego, że nie rozumiem sztuki współczesnej. Czasami mam wątpliwość, czy to, co dzisiaj tworzą artyści, można nazwać sztuką. Na pewno jest jakiś wyraz czegoś, ale czy to jest sztuka? Dla mnie sztuka to jest coś wyjątkowego, coś unikatowego, ponadprzeciętnego. Oglądałem wiele muzeów w Polsce i w Europie z tak zwaną sztuką nowoczesną i nadal jej nie rozumiem. Jednym z autorów, który mnie na swój sposób urzekł, jest czeski artysta, rzeźbiarz Dawid Czerny. Gdy będziecie w Pradze, możecie spotkać wiele jego wykonań, wiele jego instalacji. On je robi w przestrzeni publicznej. Jego prezentacje budzą ogromne emocje. Mówi się, że połowa Czechów go kocha i uwielbia, a połowa go nienawidzi. A to dlatego, że jego prace wzbudzają ogromne emocje. Są bardzo kontrowersyjne i zmuszają do myślenia. Trudno przejść wobec tego, co on tworzy, zupełnie obojętnie. Jednym z takich wykonów jest dzieło, które nazwałbym Bramą do nieba. Kamienna brama, która jest zapchana różnymi pakunkami, kartonami, gazetami. I ona wiele mówi. Mi osobiście wiele mówi. Dlaczego wam o tym opowiadam, mówię? Weszliśmy w czas Adwentu. Jest to czas, w którym Kościół w liturgii, zwłaszcza w czytaniach, zwraca naszą uwagę na czasy ostateczne.
Często są przywołane teksty wypowiedzi Jezusa, które mówią o końcu świata, o tym, co się będzie działo na niebie, że słońce się zaćmi, że gwiazdy będą spadać, że moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wiele się będzie działo, ale jest to nawiązanie do świata antycznego, dlatego że ludzie zawsze w różnych kulturach i cywilizacjach tworzyli sobie bogów. Medowie, Persowie, Egipcjanie i różni inni. Oddawali cześć różnym bóstwom, słońcu, księżycowi, gwiazdom. I kiedy przychodzi Jezus, próbuje im pokazać, że to On jest tym, którego mamy czcić. Ludzie o tym zapominają i nadal tworzą sobie różnego rodzaju bóstwa. Tam, gdzie nie ma Boga prawdziwego, jest przestrzeń dla wytworu naszej fantazji, dla innych bóstw, które ludzie tworzą. Liturgia słowa tej niedzieli. Fragment z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian zawiera takie słowa. Nie troszcie się zbytnio o ciało, dogadzając żądzom. A Jezus w Ewangelii mówi o tym, jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Jak w tym czasie przed potopem jedli i pili, aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki i niespodziewanie przyszedł potop, pochłonął wszystkich, tak będzie również z przyjściem Syna Człowieczego. Jedli i pili. Wczoraj słyszeliśmy w Ewangelii jawnie słowa Jezusa: uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe na wskutek obżarstwa i pijaństwa. Moi drodzy, cztery dni temu byłem na obiedzie z moim przyjacielem, kolegą, znamy się od wielu lat. Zaprosił mnie do restauracji, takiej wysublimowanej, włoskiej. Mówi, tam jest doskonałe jedzenie. Powiem szczerze, nie urzekło mnie to jedzenie. Wykwintne to prawda, drogie to prawda, ale nic szczególnego. I rozmawialiśmy podczas tego posiłku na temat jedzenia. I on mi powiedział takie zdanie. Moja mama mówiła, jedz, żebyś żył. A ja jej powiedziałem, mamo, ja żyję po to, aby jeść. List do Filipian, rozdział trzeci, wiersz dziewiętnasty. Paweł, widząc pewne rzeczy wśród swoich braci w gminie wokoło, mówi tak: ich losem zagłada, ich Bogiem brzuch, a chwała w tym, czego winni się wstydzić. To ci, których dążenia są przyziemne.
Moi drodzy, brzuch może być Bogiem. Dzisiaj zauważcie, ile jest w mediach programów kulinarnych, ile się mówi o jedzeniu, ile jest sklepów z jedzeniem. Kiedy wspominam czasy mojej młodości, w mojej miejscowości były trzy sklepy spożywcze. A dzisiaj w samym rynku są dwa, trzy duże supermarkety i tysiące produktów na półkach. Czytam aktualnie Senekę, jego myśli i on w jednym z swoich listów tak zaleca. Jedz wyłącznie po to, by uśmierzyć głód. Pij tylko po to, by ugasić pragnienie. Ubieraj się tylko po to, by ochronić się przed zimnem, a mieszkanie traktuj jedynie jako schronienie przed niewygodą. Jemu współcześni Rzymianie jedli góra dwa posiłki dziennie, ale pewne grupy, filozofowie, stoicy, żołnierze, pracownicy fizyczni, niewolnicy, jedli raz dziennie. To nieprawda, jak nam się dzisiaj próbuje wmówić, że musimy jeść przynajmniej pięć posiłków dziennie. Nasi przodkowie, jak coś upolowali, to zjedli, a jeżeli nie, to nie jedli i nie byli z tego powodu chorzy. Kiedyś wam mówiłem, że dzisiaj na świecie jest paradoksalna sytuacja. Więcej ludzi umiera z przejedzenia, niż jest morderstw na świecie i zabójstw. O czym to mówi? Że dla wielu jedzenie stało się Bogiem. Zachęcam was, byście pomyśleli trochę o tym obszarze w waszym życiu. To może być jedna z rzeczy, która zapycha nam tę bramę do nieba. Dwa dni temu Black Friday, Czarny Piątek. Szaleństwo. Patrzę na to z niepokojem, bo jeszcze dwadzieścia lat temu w Polsce o tym nie słyszeliśmy. Owszem, w Stanach tak. W lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, a potem osiemdziesiątych latach to już był przełom. Ludzie oszaleli na punkcie zakupów. Kupujemy rzeczy, które nie są nam naprawdę potrzebne. Kiedyś byłem w takim punkcie, gdzie ludzie mogli przynosić niechciane prezenty. Wiecie, ile tam tego było? Kupujemy nieraz bez umiaru. Od lat nie kupuję żadnych prezentów na święta. Nie dlatego, że jestem chytry, ale wolę z moimi bliskimi spędzić czas. Dać im siebie, pojechać gdzieś z nimi, porozmawiać z nimi. Czasami prezentami zapychamy dziurę naszej nieobecności. Pomyśl, czym jest zapchana twoja brama do nieba. Z czego się musiałbyś odgruzować, czego się pozbyć, aby móc przejść na tamtą stronę. Amen.
Z całego serca dziękuję za wysłuchanie udostępnionych przeze mnie treści. Mam nadzieję, że pogłębią one Twoją wiarę i wniosą coś dobrego do Twojego życia. Twoje wsparcie oraz modlitwa są dla mnie inspiracją i motywacją do dalszego dzielenia się Słowem Bożym. Jeśli chcesz wesprzeć kanał, zapraszam Cię do odwiedzenia opisu filmu, gdzie znajdziesz informacje, jak można to zrobić. Z góry dziękuję za każdą pomoc i za to, że jesteś częścią tej duchowej wspólnoty. Do usłyszenia i do zobaczenia.